Okej, siemano wam wszystkim, witam was serdecznie z tej strony Chmielu, a to jest jak widzicie kolejny odcinek naszej serii Zagrajmy w Thiefa. No i jesteśmy tu, gdzie skończyliśmy ostatnim czasem, ostatnim razem, czyli w, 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 idzie do zakładu krawieckiego Alfonso. Aha, e, aha, to jest ta misja z Alfonsem, ale dobra, idziemy na piac, plac Piaskowców, czy jakoś tak. E, rozdział czwarty zaczynamy. Bo w poprzednim odcinku, jak dobrze wiecie, konty, kurwa, kontynuowaliśmy, robiliśmy włam do banku, który swoją drogą był bardzo fajny, podobał mi się naprawdę i to było chyba jedyne takie D L C, takie właśnie dodatkowe dodane do gry, które w sumie mi się podobało. A prawdę powiedziawszy, potępiam w ogóle system D L C-ków i tych innych główien. U L C jakieś to już w ogóle jest, jest masakra, kurwa, że na przykład, wiecie, kostium czy jakiś strój do gry na przykład, nie wiem, tak jak było w Batmanie Arkham City, pamiętam, dostałem kolekcjonerkę i chyba z dwadzieścia kodów na stroje Batmana. Takie coś to po prostu to kurwa, no, nie, masakra to jest dla mnie takie coś. Ale dobra, co my mamy zrobić, bo nie, nie przeczytałem. Oddać jak Jacoba, ja, Jacoba, Jack, Jacko, Jacoba, nie wiem może jak to się czyta. Na placu Piaskowców. Okej, zaczęliśmy czwarty rozdział, mi się podoba fajnie. Czyli jesteśmy w połowie gry teoretycznie.
There's a lot of panicking people in Greystone Plaza.
Uuu.
I'm guessing it's too late to get anything from Jacob. But I am close to Eastwick's house, the Baron's architect. If anyone knows a back door into the keep, it will be the man who built it.
Mhm, dobra. Czyli Jakob już nie żyje, <laughs> dobra. A, trzeba do architekta przeatakować. No to już jest, po, jest już połowa gry. W każdym bądź razie, bo osiem rozdziałów jest, jeszcze epilog też chyba będzie, czy jakoś tak. Wow, wow, oni się tam kłócą, rozwód się kroi chyba. Czekajcie, bo nie wiem, czy tędy iść, czy tamtędy. A to chyba wiem, która to będzie misja. To będzie ta taka, co była na trailerach, co uciekamy później przed strażnikami na dachach. Wow, co tam się stało? My tam mieliśmy atakować.
For Basso's sake, I hope the keep is built as strong as they say.
My tam mieliśmy atakować, tak, a nie, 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 że ktoś to miał zniszczyć.
Zszedłbym tam, ale może być niebezpiecznie. I to tak kurwa nie, uuu, niebezpiecznie. Znowu ta animacja, nie, po prostu wiecie co? Takie animacje to jest przeładowywanie ukryte w quick time'ie, który polega na podniesieniu belki. Prawdę powiedziawszy, mnie to trochę denerwuje, no bo co? Widzicie? Dojebali wczytywanie gry. Żeby nie było ekranu wczytywania.
Eastwick's City House. No one ever called his work subtle.
Muszę wciskać kwadrat.
Seems I'm not the only one making a house call tonight.
All right.
Tam widzę jakąś kratkę.
Eastwick built this place himself. Hidden passages, machinery in the walls, a real house of tricks. He's shut himself up in his study room, but watch for heels in the night. I don't want him escaping.
Sir, isn't Eastwick the architect of the Baron himself?
Aye, and he's not to leave the premises.
To my będziemy musieli mu pomóc pewnie uciec, tak mi się zdaje. No ale zobaczymy, jak nam to wyjdzie, <laughs> bo to też jest takie dosyć... O kurwa.
Show yourself!
Nie, dobra, pies nas za- zauważył, to już trzeba to wczytać, bo zauważyli nas już praktycznie, więc no. Ukradłem księgę dla Oriona, o kurwa, gwałt. Jak się psy wyciszało, bo ja nie kojarzę. Wiem, że da się jakoś wyciszyć te psy, kurde. Nie łofaj mi tu, piese, piesczele.
Show if I'm not careful.
Dobrze. Nie ma co łofać, spokojnie, spokojnie, piesku. Ja tu tylko się zakradam do domu.
After I deliver the architect, I will hunt down the Raven.
Dobra, ziomuś, idziesz gdzieś, czy co? Serio tak od frontu mamy tam wchodzić?
Huh? It's open! Eastwick may have gotten out!
Dobra, wchodzimy.
You will not evade us, Eastwick!
Nie ma czasu na takie popierdółki, żeby nas ktoś ścigał przypadkiem. To było przy okazji sprytnie umiejscowiony ekran loadingu. Znaczy wczyt-, też wczytywania, czy czegoś tego typu znowu.
It's cold out tonight.
Szafa to jest to, o, szafa gra w końcu, nie? Ludwiczek i te sprawy, szafa gra. O kurde.
I didn't ask for a revolution.
Is Lady Eastwick still in the chamber?
I'd made a fine life. Now what'll I do?
What, that scowling haybag from the territories?
You're a friggin' charmer, you are.
Master Eastwick has the right idea.
Of course she's scowling. Her man's wanted for treason.
I should lock myself in the bloody cellar.
I say let the Graven blow up the keep.
W piwnicy siedzą?
The jails are full of their own friggin' men.
And how many more will join if the keep comes down?
I'm surprised those blacktops can't help carry some of this shit.
It stands for our authority.
This crossbow's all the authority I need from your way like that.
Dobra, czekajcie. Tak, tam sobie ściągniemy te...
What's taking so long getting Eastwick out of his study?
I'm going to miss Tilly.
Uh, we have to do it all nice, nice.
She's a corker.
Captain's orders.
Did I see something?
Ciii. Co to był, jakiś kucharz, czy kto to był? Wiem, że nie powinienem go tak ściągać i lamię teraz w tym momencie totalnie. Ale no kurwa. W ogóle nie musiałem tutaj schodzić, prawdę powiedziawszy. Tylko... Tylko taki system tu widzę. Wow, wow, wow. Co my uruchomiliśmy, to ja nie wiem nawet. Znaczy unieruchomiliśmy bardziej, bo to coś unieruchomiliśmy teraz.
I'm not new to the watch.
No ale dobra.
More.
Maksimum przedmiotów. No, filiżanka to jest tak potrzebna na gwałt.
This damned city. What? Can't be sure, but I might have seen someone. Huh?
Czemu on, czy to jest on, czy ona gada jak kurde ona? To był on chyba ewidentnie. Czy, chyba coś się autorom kurwa głosy pomyliły. Widzieliście? <laughs> Kobieta gadała, znaczy mężczyzna gadał głosem kobiecym. Albo miałem halucynację, albo tak faktycznie było.
A te wczytywania są powolne, masakra.
I'd welcome some warm coffee. What could that be?
Check it out, I'll cover your post.
Ups, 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 ups. Ups, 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 ups. Niestety już chyba kurwa zrypałem tą misję i to tak konkretnie. To znaczy, dałem się zauważyć za bardzo.
So you're saying there's a hidden entrance in here somewhere?
I said I've often seen the master enter here, but found it empty when I check upon him.
You haven't ever nosed about for it?
No, course not. It wouldn't be my place.
Ugh. Come on, Mother Mulberry. You're talking noble, but you aren't noble.
When you're quite finished, I have packing up to do.
All right, all right. Back to it. I'll check the room myself.
Hidden entrance, just what I'm looking for.
I'm freezing. Your Master Eastwick is...
Miejmy nadzieję, że ona nic nie będzie się złościć.
I saw someone! Help! God! Hey!
Weź, kobieto, kurde, nie drzyj się, bo musisz zostać pałką za karę. To jest ukryte przejście. Ho, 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 chodź tu, książeczko. Ale lamię po prostu w tej misji totalnie. Nie no, kurwa, ja nie wierzę. Tak zlamić misję, tak ją zepsuć, tak ją zrypać. To jest dla mnie niepojęcie. Wszystko. Widzicie, jak ja tutaj działałem, w ogóle zero skradania się nic. No ale, no cóż, no. Chciałem po prostu szybko ruszyć do architekta, żeby się dowiedzieć, prawdę powiedziawszy, no. Nie będę okłamywał i tak też jak się człowiek śpieszy, to się diabeł cieszy. Trzeba po prostu następny, od teraz trzeba normalnie po cichutku działać. Ale jesteśmy w piwnicy, tak? Tutaj powinien być chyba ten, nie? Szefeł tak zwany?
Co, czyżby on się tutaj zaszył? Nie no, cel nam pokazuje, że mamy iść do góry, no. Więc nie wiem, o co chodzi.
A man with much to hide. If the situation was different, I'd take the time to enjoy this.
Gdzie my jesteśmy? O kurde, myśmy na zewnątrz wyszli, ale jaja.
People shouldn't keep secrets in glass houses.
My żeśmy centralnie wyszli do tego miejsca, tylko że to nie, nie takie proste, bo <laughs> naszym celem nie było zejść na dół, tylko dostać się do jego domu. Znaczy do jego pracowni, laboratorium, także no zjebałem trochę, trzeba wracać. A to była jedna z dostępnych opcji, kurde właśnie, żeby tutaj się dostać do tego domu, bo właśnie tak się zastanawiałem, widzicie, widzicie, tam, tam coś się świeciło, jakieś takie przejście, czy jakiś tunel wentylacyjny, do którego mogliśmy się właśnie do tego ogrodu dostać i to chyba od tego, o, o, znaczy to tutaj właśnie do tego było. Windę sobie zmontował, kurde, przejście sobie zmontował. To jest taka sekretna ucieczka normalnie. Na wypadek.
What's Eastwick been doing up here? Admiring the view of his collapsing monuments? I can't leave him alone with his thoughts. I need those plans.
No dobrze, to że planów potrzebujemy, to wiemy akurat. Gdzie my wyszliśmy? O cholera.
That explains his lack of cooperation. First Cornelius, now Eastwick. Being one of the Baron's associates appears to be bad for your health. One way or another, he was going to swing.
Theodore Eastwick, servant of the Lion, by order of the Baron himself, Elias Northcrest, you are to present yourself to his watch.
Dobra, trzeba to wyciąć, nie?
Ale jaja, kurde. <laughs> Nie dość, że się powiesił, to dalej nie wiem, skąd się wziąłem tutaj na tym piętrze tą windą. Skoro windą wchodziliśmy do pokoju. O kurwa.
Master Eastwick, it'll go easier on you if you come willingly.
Coraz większe tajemnice są normalnie.
You were the biggest admirer of your own work.
Rozwiąż łamigłówkę z makietą. O, to trzeba zejść na dół, a... Ci nawalają w te drzwi, nie wiem.
That's my interest in this expensive toy set. Guess I'll have to play along. Arrange the model to match the building. Before the building comes down.
Huh. Aha, dobra, wiem, o co chodzi.
Master Eastwick, release this door!
Okej. I tutaj będzie tak. Nie tak, tylko... Dobra. Trzeba było ustawić zgodnie z tym, z tym budynkiem, co tam był za oknem.
Is he playing at Rat Sally Jack in there or what?
To nie było jakieś trudne. Ukradnij plany i ucieknij. Kurwa, wchodzą, dobra.
Don't move! Don't even! The architect! Murdered! Can't backhanded! Kill him!
To jest właśnie ten motyw z traileru. Gonią nas straże, strzelają. Ja pierniczę. Co się dzieje? Ups, mnie tu nie było, nic. Spokojnie, spokojnie. Mnie tu nie było, nikt mnie nie widział. O, zajebisty motyw. Nie, fajne, naprawdę takie elementy właśnie, znaczy takie motywy właśnie, gdzie uciekamy że i palimy Jana, że to nie my. To jest akurat dobre. No i oczywiście lina z hakiem.
Let's see. This opening at the base, some sort of steam vent or exhaust shaft. It would be suicide to break in through there. That should buy me back the element of surprise. And what's this? The Baron's great safe. Rumored to be the size of a house and filled with gold. Rumored that
Okej, mamy kombinację do sejfu i plany. Pewnie teraz mamy atakować do warowni, nie? Ale dobra, wiecie co, bo odcinek trwa jakieś dwadzieścia minut. To ja się z wami chyba tutaj pożegnam, bo nie wiem, czy w tym rozdziale już będziemy atakować w warownię. Zobaczymy, jak to wyjdzie, ale w każdym bądź razie kontynuujemy oczywiście naszą misję, bo naprawdę może być ciekawie. Ten wielki sejf, kurwa, tyle złota, to, to masakra. Także co, ja się z wami żegnam, zapraszam do następnego odcinka i cześć wam wszystkim.